Płytki piece, instrukcje instalacji. Najbardziej standardowym wykończeniem powierzchni kominka lub pieca jest cegła, ale nie. Wybierz płótno do zawieszonych sufitów. Wśród licznych opcji dekorowania sufitów, struktury rozciągania różnią się. Układanie płytek bitumicznych. Płytki bitumiczne służą do wykończenia dachu ze względu na dużą liczbę zalet. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Minęło sporo czasu, odkąd architekci i projektanci zwrócili uwagę na drzwi, co przez dłuższy czas pozostawał jedynie funkcjonalnym elementem każdego domu. Aby dziś wymienić zwykłe projekty, główne i bardzo jasne reprezentatywne są specjalne, designerskie drzwi, szklane drzwi ze wzorem. Warto zauważyć, że produkt tego typu ma nie tylko bardzo wysokie wskaźniki siły, niezawodności i trwałości, ale także doskonały wygląd, dzięki którym może po prostu idealnie ozdobić prawie każde wnętrze pokoju. Nowoczesne szklane drzwi o wzorze mogą być bardzo skutecznie wykorzystane do projektowania zarówno różnego rodzaju lokali handlowych, jak i biurowych, jak i najbardziej zwykłych mieszkań i prywatnych domów. Wspomnienie, że dzięki nowoczesnym technologiom taka szklana konstrukcja można zastosować do najbardziej zróżnicowanego rysowania. Z takiego szklanego projektu, a tym samym po prostu przekształcić pokój i uczynić jego wnętrze wyjątkowym i oryginalnym. Bezpośrednim rysunek na liściu drzwi można zastosować na różne sposoby. Jakość uzyskanego ozdoby, jego trwałość, a także piękno, zależą bezpośrednio od wyboru jednej lub drugiej opcji. Używając takich szklanych drzwi o wzorze, możesz być pewien oryginalności i wyjątkowości wnętrza pokoju. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.